Siemano czuły, z tej strony dwulitrowy. Znowu lata jak szalony. Co się znowu dzieje? Co? Jest akcja śnieg. A wiecie o tym, że prawdziwy gospodarz pali ciągnik cały rok. No i jest, i chodzi. Nie pozwolimy się tutaj zasypać. Całą nockę będę czuwał i się kurwa odkopywał. Dlaczego? Bo jak się rano obudzę, to ja już nic nie zrobię. A det nie pomoże. Słuchajcie, mordy, mało co widać. Ursus Rescue Team na pomoc zawsze naszym polskim kochanym drogowcom, którym się nie udaje życie, uda się nam. No i chuj! Czekamy na posiłki. Nie no, zjebało nas. Mokry śnieg. Jest faza. Co tu się dzieje, kurwa? Kurwa mać. No tak, świąteczkę zakidało bokiem. Tutaj coś się kurwa wydarzyło. A pierdolę. Nie no, jest, jest chujnia. Jest chujnia. Ale jest kurwa gwiazda. Jazda, ja to rozpierdolę jeszcze dzisiaj, zobaczycie. Ty, patrzcie. Jakaś tam kurwa siątka się świeci z daleka. Podejdziemy bliżej. Idę z łopatą. Łopaty nie widać. Może widać. Włączyć kurwa promień śmierci. Promień śmierci włączony? Patrzcie. Idę, bo jestem porządnym Polakiem, porządnym Podlasianinem. No to z domu bez łopaty nie wychodzę. Idę. Idę pomagać ziomeczkowi. Ale zobaczymy, co będzie. Idziemy szukać ziomka. Rescue Team przybył. Halo? Ziomku. Gdzie jesteś? Pokaż się. U. Nie ma ziomka. Ziomku, pokaż się. Temperatura? Na Ursusiku tak ma być. Ale ziomka wcięło. Dobra. Co, odkopię sobie. Będę miał świąteczkę. A żeś usiadł? A coś ty tu zrobił? Kurwa, ziomeczku. Kurwa, moja babcia by z tego wyjechała. Co tu się dzieje? Tu na szybką ostra akcja. Paliwko. To jest akcja. Siątka stoi. Ropy zabrakło. Zabrakło mi ropy. Ropa, ropka dowieziona. Tutaj, dolana. Słuchajcie. To jest. Gdzie jest prądzik? Dajemy prądzik. Skończona jest pompka nasza kochana. Siątko, ropkę z sini. Ropkę z sini. Także jest grubo. Się bawimy.
Zaraz ja to napompuję, bez kamerki. A popatrzcie, jak to tutaj pięknie, kurwa, pizga mrozem, pizga chłodem, pizga śniegiem. Jest, kurwa, <laughs> jest tak jak ma być. <laughs> Słuchajcie, mordy i mordeczki, toczę właśnie tutaj nierówną walkę z siłami, z mocami przyrody oraz z mocami polskich zakładów produkujących ciągniki rolnicze marki Ursus. Nie dam się rady, jak na razie stąd wygrzebać, postanowiłem odczepić ogólnie całą tą łyżkę z tymi oponami, które mi tak dociążają przód. Pomimo skrzynki z tyłu, ściskam się jak szmata i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Polska moc musi wygrać. Musi wygrać z tym śniegiem. Mam nadzieję. Słuchajcie, niestety polskie konie mechaniczne przegrywają z siłą umysłu. No i niestety po odczepieniu jednak znacznej części mojej siątki udało mi się wyjechać. Niestety tak się zdarza, ale zawracamy się, zaczepiamy za to linkę i ciągniemy to padło do chaty. Ważne, że wyjechane. O to chodzi. Mordy zakazane. Elo!